Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak w telefonie REDMAGIC włączyć nagrywanie ekranu. Także zapraszam do oglądania. Aby włączyć nagrywanie ekranu, należy złapać w prawym górnym rogu ekran, następnie pod jasnością złapać kolejną kreseczkę, zjechać na sam dół, następnie przesunąć, albo jak macie na pierwszej stronie, to na pierwszej stronie, szukać opcji o nazwie Nagrywaj ekran. Bierzemy. Aktualnie mamy tutaj wszystko pokazane. Możemy wyciszyć mikrofon, możemy go włączyć. Tutaj startujemy nagrywanie. Zaczynamy nagrywanie. Proszę, nasz ekran się aktualnie nagrywa. Tym sposobem możemy nagrywać ekran naszego telefonu. Aby zastopować, naciskamy po prawej stronie, koniec nagrania. Jak widzicie, możemy sobie go odpalić. Mikrofon nam się nagrywał i tym sposobem mamy całe nagranie zrobione. Także dziękuję za oglądanie. Cześć!